Cześć! Z tej strony Ola z szydełkarni kropka p l. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić podwójny łańcuszek. Jest on alternatywą dla zwykłego łańcuszka, ale wbijanie w niego później i przerabianie kolejnego rzędu jest dużo łatwiejsze. Już pokazuję Wam, jak go zrobić. Bierzemy włóczkę i nie zaczynamy od samego początku, jak to zwykle bywa, tylko zostawiamy sobie dość długą końcówkę i składamy na pół. Teraz dopiero robimy pętelkę. Wbijam, wkładamy szydełko i robimy nasz podwójny łańcuszek. Jedną, yy, jedną nitkę nakładamy od przodu, a drugą nitkę nakładamy od tyłu. I przytrzymując, przeciągamy. I powtarzamy jeszcze raz. Jedną od przodu, drugą od tyłu. I przeciągamy. No i jeszcze raz. Od przodu, od tyłu i hop. I tak, jak długo nam się tylko to podoba. Tak długo, jak nam to będzie potrzebne. Przerabiamy. No chyba że nam się skończy jedna z końcówek włóczki. <laughs> Hopka, hopka. Przeciągamy hopka, hopka. I przeciągamy. Im jest dłuższy, tym łatwiej się to robi, bo zawsze można sobie tu łatwo przytrzymać. Hop, hop. Robimy tak jakby, nie wiem, półsłupek powiedzmy. Tak to trochę wygląda, nie? I hop. Szybko, łatwo. Oczywiście można sobie zacząć równie dobrze dwoma kolorami, związać dwa kolory e, i zrobić kolorowy. Też podejrzewam, będzie wyglądał bardzo efektownie. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, no i subskrybujcie, aby być na bieżąco. Dzięki, pa!